Kiszak powraca z nową paczką. Słuchajcie, ponownie dostałem paczkę z Chin. Czajcie to? Nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć i wam pokazać. Ponieważ, słuchajcie, dostałem paczuszkę. Uwaga. Zobaczcie, jaki zajebisty box. No właśnie, nie z Wuchanga. Dostałem ponowną paczkę z Wukonga. Słuchajcie, bo ja już wiecie, w zachodniej branży gamingowej już jestem stracony, skancelowany, zblacklistowany. Ja to do Elder Scrollsów na pewno klucza nie dostanę, ale słuchajcie, z Chińczykami jest sztama, no nie? Jest totalna. Jeżeli ktoś jest ciekawy, oficjalna lista Kosi Stam dostępna u Borysowa. Lista Sztam, Chińczycy, lista Kos, wszyscy inni. No dobra, zobaczmy, co tym razem nam tutaj przygotowali ciekawego. To ostatnia paczka była bez kitu najlepszą paczką P R-ową, jaką kiedykolwiek dostałem. Nie dostałem nic z Wuchanga. Nic o nic, słuchajcie, widzowie. A powinienem, nie? Powinienem, ja pochwaliłem grę, kurwa, za darmo. Czajcie to? No dobra. Uuu. Wygląda fajnie wewnątrz. Już z wizerunkiem jakiejś baby. Dobra, osiem badgesów znowu. Uwaga, takie badgesy, proszę bardzo. Pamiętacie, ile sprawdzaliśmy, ile te badgesy kosztowały ostatnio? One miały jakąś absurdalną cenę, no nie? Bo to jest jakaś limitowana edycja. Generalnie ja tych twórców z Wukonga, ja strasznie szanuję za, za to, z jaką, słuchajcie, jakością oni podchodzą do tworzenia swojego merchu, no nie? Widać, że wizja artystyczna, Game Science, patrz, to nawet jeszcze tu trzeba przeciąć, nie kończy się tylko na grze, nie kończy się tylko na materiałach promocyjnych, jest łącznie, jest, jest, wiecie, też integralna faktycznie i łączna z ich merchem i to widać, no nie? Że to nie są jakieś tanie gadżety, reklamówki, tylko faktycznie to są wysokiej jakości, dobrze, bardzo wyglądające produkty. Dobra. Tutaj Game Science, no, pyk. Mhm. Zaklejmy, już wam pokazuję. Takie piny, no nie? One są całkowicie metalowe, ale zobaczcie, jak one dobrze wyglądają, no nie? Ta małpa, one wyglądają jak wzory dziar, no nie? Takie oldschoolowe japońskie dziary. Zajebiste w chuj. Totalnie się tym jaram, nie? To jest sztos. I wiecie, to jest w takim ładnym, welurowym, stary, nawet nie wiem, w takiej, z taką gąbeczką welurową. Kurwa, no, no nie, no, no robi to wrażenie, stary, robi to wrażenie, serio. Oni wiedzą, co dobre. Dobra, to mamy piny, słuchajcie. Dawaj, ja to sobie tu tak ładnie zapakuję. No i pójdzie na półkę. I kiedyś to sobie otworzę i sobie przypomnę, jak fajny był Wukong. Ale wolę Wuchanga. Ale Wukong zajebisty, nie? No dobra.
Uwaga, no, poczekaj, nie mogę tego wsadzić. Jest za duży, słuchajcie, nie mogę sobie poradzić. Robiłem kiedyś w marketingu, jedyne co firma miała do zaoferowania to twórcze pomysły. Ale był jakiś pomysł, to nie było pieniędzy. No ja też w marketingu kiedyś pracowałem, no i zazwyczaj robiło się zwykłe takie reklamówki, no nie? Rzeczy, które drukuje ci każda firma, która zajmuje się sitodrukiem i całą resztą. No dobra, trzy rzeczy tu mamy, trzy opakowania. No to dawaj, sprawdzamy pierwszą, ale w ogóle patrzcie, w jakiej to jest folii, no nie? Wiecie, to nie jest wrzucone w jakiejś randomowej torbie, jak to ma na przykład zrobić w zwyczaju Bethesda, gdzie wysyła ludziom pierdolone siatki plastikowe. Co ty gadasz? Co to jest? Ty, to jest torba. Oho, no to jestem, skancelujcie mnie teraz, bo właśnie stałem się woke. Ty, ale... Czajcie na to. Patrzcie ten. Yy, to jest... To nie jest skóra, tak mi się wydaje. Ale widzicie, jaki to jest materiał? To nie jest taka tania reklamówka. To jest faktycznie stary... No ma zwykłą fakturę taką, nie? Pa, widzisz tu. Ale skóra to to nie jest chyba, chociaż nie wiem. Pa, dobre. Fajny wzorek, nie? <gasps> O kurwa, ale co ty gadasz, jaka tu jest? I to jest właśnie to, o czym mówię, nie? Patrz stary na to. Głupia metka, nie? Patrz, z jakim wzorem jest zrobiona. Jaka fenomenalna stary metka, nie? Zajebiste. Jaram się tym w chuj. No nie, no to jest jako skóra, tak mi się wydaje. Patrz, tu normalnie Black Myth napisane. Jakbyś to, wiesz, z jakiejś Zary miał albo innej berszki. Zajebiste. Jak się sprzedawać w dzisiejszych czasach, no to chyba Chińczykom na to wychodzi. Ale mi się to podoba, że oni wysłali takie paczki nie na premierę, nie jakoś krótko po premierze, tylko faktycznie po czasie to wysyłali dla twórców, których widzieli zaangażowanie w promocji tego produktu w ramach takich podziękowań. No i ja, wiecie jak jest z takimi paczkami P R-owymi, no nie? Często masz takie poczucie, że to jest trochę przekupstwo. Tutaj, prawie rok po premierze, no to ciężko, nie? Ciężko czuć coś takiego. No dobra, co mamy dalej? Kolejna paczuszka. Z tym samym wzorem. Ty. Ale to jest taka koszulka woke, stary, z brzuchem odsłoniętym.
Czajcie to? Ubieram to chyba, kurwa. Chuj, nie ubiorę. Za ciasne w barach. Nie, to jest za małe. Nie, no nie dam rady tego brać. Tu się zaciąłem. No nie założysz w barze, nie? Pa. <laughs> Kurwa, chciałem, chciałem wam pokazać brzuszka, tylko jej nie chciałem podbie- podciągać, tylko ją chciałem, wiecie, tak o. Bym wam pokazał brzuszek mój, spoko, nie? Nie ma problemu. Ale no nie. Nie założę. Nigdy nie miałem lepszego brzucha. Ostatnie. No i co to kurwa jest? Aha, dobra, bo tu jest taka... A, siateczka. To. To! O kurwa. Ty z nadrukiem na plecach. Dobra, zgaduj się, co z nadrukiem na plecach. Pana to. Kurwa, z takim kozłem. Ale zajebiste jak Bafomet wygląda, nie? Ta może to jest krowa bez kitu? Ta fajna w chuj. I jeszcze tu z naszywką taką. Black Myth Wukong. Ale jaki to ma? To ma bardzo dobry materiał, wiecie? Ja wam go nawet pokażę. To jest French Terry taki od środka, no nie? Z gruba taka koszulka. Fajne w chuj. Widzicie? Wykończenie takie. No. Z przodu Black Myth. A tu no. Nie, ten wzór dojebany. Ale takiego full printa, ty, może byśmy na Oldedzie wprowadzili takie full printy ciągnące się w dół koszulki. Tylko że to nie jest sitem właśnie przez to wykonane. Przez co to bardziej zejdzie, nie? No, jak to nie jest sito, to jest chyba druk C T G, mi się wydaje, że to, to będzie. A tutaj? A tu małpa taka. No. No dobra, to tyle widzowie z Wukonga, paczek. Te rzeczy chyba są do kupienia, nie? U nich normalnie na stronie, tak mi się wydaje. Wszystkie, a ja to pakuję. I pyk, te piny. Zajebiste. No. Game Science. To pudło fajne. Ląduje tu. A z niektórymi z was widzę się co na streamie, z oglądającymi na YouTubie, albo ponownie na YouTubie, a my sobie kontynuujemy dalej. Bo... <gasps> Ty, kurwa, moje żelki ulubione dali. Zajebiście. Jakie jest wasze ulubione anime? Napiszcie mi na, na sam koniec. Jakie byście mi polecieli obejrzeć? To giga istotne. Powiedzcie, jakie jest wasze ulubione anime na YouTubie i polećcie mi jakieś fajne anime do obejrzenia.